Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Witajcie w nowej serii. Tak jak mówiłem, i dziękuję bardzo wszystkim za modlitwy. Zaczynam dzisiaj nową serię. I będzie to seria o kobietach i mężczyznach. Z naciskiem na kobiety. Chciałbym, żebyśmy prześledzili losy różnych kobiet, ale kobiety jako takiej w Piśmie Świętym. W związku z tym, że ten temat się wiąże silnie również z tematem mężczyzny, tego, kim jest mężczyzna, męskości, no to myślę, że te tematy się w jakiś sposób będą nakładać. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. I dzisiaj taki temat, który myślę w tym kontekście chyba jest takim najbardziej podstawowym. Chciałbym mówić o kobiecie jako obrazie Bożym. Kobieta i obraz Boży. I czytamy o tym w Księdze Rodzaju, w pierwszym rozdziale, 27 werset. Myślę, że werset, który większość z nas zna na pamięć. Stworzył Bóg człowieka na obraz swój, na obraz Boga stworzył go i, uwaga, jako mężczyznę i niewiastę stworzył ich. Taki werset wydaje nam się oczywisty, dlatego że go już słuchaliśmy o nim pewnie niejednokrotnie, różne, nawet niekoniecznie chyba kazania, po prostu gdzieś w naszym kontekście, naszej kultury on funkcjonuje dosyć mocno. I na co bym chciał naszą uwagę dzisiaj zwrócić? Mianowicie, że zarówno mężczyzna, jak i kobieta jest obrazem Bożym. Zarówno mężczyzna, jak i kobieta jest obrazem Bożym. Nic tu nie sugeruje, że w jakimś mniejszym sensie jest obrazem Bożym kobieta niż mężczyzna. To się trochę wiąże też jakby na jaki obraz został stworzony mężczyzna i kobieta. I myślę, że nie na obraz jakiegoś dworu. Niektórzy mówią, że to chodzi, ta liczba mnoga tu się pojawia dlatego, że Bóg mówi z nim i z dworem. No myślę, że wtedy, jeśli byśmy tak potraktowali ten werset, no to jakieś przynajmniej przesłanki są, żeby mówić o różnym obrazie w mężczyźnie i w kobiecie, w sensie różnym co do jakości. Wydaje mi się, że Bóg ze swej głębokości, swojego istnienia, swojej wspaniałości, swojej chwały, swojego majestatu wybrał jakby tą swoją wielkość. Docelowo, ja bym powiedział również to, że Bóg jest trójjedyny, chociaż o tym na razie jeszcze nie ma mowy w Księdze Rodzaju, ale wierząc w jedność objawienia, a wierzę w jedność objawienia od Księgi Rodzaju po Księgę Apokalipsy, wierzę również, że Bóg pewne rzeczy zapowiada, chociaż jeszcze o nich nie wiadomo.
A więc mamy tutaj w tym momencie, na samym początku bardzo ważne stwierdzenie. Bóg ze swojej wielkości, ze swojej głębokości stwarza człowieka, ale stwarza człowieka nie jako... Stwarza człowieka, ale zawsze na jeden z dwóch sposobów. I podkreślam, na jeden z dwóch. Albo jako mężczyznę, albo jako kobietę. I teraz to, co jest bardzo ważne, myślę, i to często gdzieś niestety się pojawia w kulturach, to przekonanie, że w jakimś sensie właśnie jest gradacja między tymi dwoma sposobami stworzenia człowieka. No nie ma. Są po prostu dwie klasy. Jest mężczyzna i jest kobieta. I to, co również gdzieś dzisiaj się gubi, dlatego że dzisiejsza kultura nie wierzy w obraz Boży, nie wierzy w godność kobiety i mężczyzny, które pochodzą od Stwórcy, no to co tej kulturze zostaje, żeby wierzyć w godność zarówno kobiety, jak i mężczyzny? No zostaje tylko jedna rzecz, czyli zostaje to, żeby mówić, że kobieta od mężczyzny się niczym nie różni. I słuchajcie, tu jest zasadnicza różnica. W chrześcijaństwie i kobieta, i mężczyzna czerpą swoją godność nie z tego, że są tym samym, bo nie są tym samym. Są tak samo człowiekiem, ale nie są tym samym. W chrześcijaństwie kobieta i mężczyzna swą godność i znaczenie i wartość czerpią z tego, że są tak samo stworzeni na Boży obraz. Innymi słowy, tak samo kobieta jest Bożym obrazem, jak mężczyzna jest Bożym obrazem. Nie można powiedzieć, że mężczyzna jest bardziej Bożym obrazem niż kobieta, albo że kobieta jest bardziej Bożym obrazem niż mężczyzna. Bóg stworzył kobiety jako kobiety, stworzył je ludźmi, stworzył mężczyzn jako mężczyzn, stworzył ich ludźmi. Jedni drugi są tak samo ludźmi, ale jedni są ludźmi jako kobiety, a drudzy są ludźmi jako mężczyźni. I to jest wbrew pozorom rewolucja, słuchajcie, dla dzisiejszej kultury, ale chciałbym, żebyśmy od tej rewolucyjnej myśli rozpoczęli. Będziemy o niej więcej rozmawiać wkrótce. A teraz się pomódlmy. Panie Boże, błogosław ten cały cykl i błogosław nas w naszej tożsamości, którą nam dałeś. Proszę, żebyśmy ją odkrywali. Proszę, żebyś używał tego krótkiego rozważania właśnie do tego, żebyś nas w tej naszej tożsamości, która od Ciebie pochodzi, wzmacniał i rozwijał na Twoją chwałę. Z Bogiem, do zobaczenia.